Co my tu mamy? Popatrzcie, ta moneta wygląda całkiem nieźle. Połysk tak zwany zegarowy. To jest bardzo charakterystyczne, a to w tej chwili widać najlepiej, taka klepsydra się robi z połysku. Wygląda na to, że to jest połysk menniczy. Czyli to jest połysk, który powstaje na monetach, które są bite trzema stemplami i to jeszcze bite są w specjalny sposób. On powstaje, kiedy fala uderzeniowa pochodząca od zderzenia się dwóch stempli, stempla młota i stempla kowadła, bo tak one się nazywają, z planszetą. Wtedy fala uderzeniowa przemieszcza się od środka mniej więcej na zewnątrz, tak jakby metal jest wypychany poza obręb stempli. I tutaj na boku jest założony trzeci stempel, który nazywa się pierścieniem. Na nim mogą być rowki, tak jak w tym przypadku odciśnięte zostały rowki, albo mogą być napisy lub jakieś inne wzory. Najczęściej to są rowki jednak, tak przynajmniej mi się wydaje. I wtedy ta fala uderzeniowa się odbija, wraca i wracając właśnie tworzy pewien bardzo charakterystyczny wzór na powierzchni planszety, taki, który właśnie daje ten połysk menniczy, połysk zegarowy, który tutaj można w tej chwili obserwować. Więc to jest taka rzecz, która jest nie do podrobienia w żaden sposób. Ostatnio widziałem próby podrabiania.